Pierwsza wojna światowa zmieniła Europę na zawsze. Na zgliszczach starych imperiów tworzył się nowy ład. Notyfikować rządom i narodom wojującym i neutralnym istnienie państwa polskiego, niepodległego, obejmującego wszystkie ziemie Zjednoczonej Polski. Śląsk miał wielką rolę do odegrania. Dumny ze swojej historii i dziedzictwa, pielęgnujący z pokolenia na pokolenie swoje bogactwo i tradycje. Jego dusza trwała dzień w dzień. Ślązacy zamanifestowali przywiązanie do macierzy walcząc o godziwe warunki plebiscytu, podczas którego obywatele sami mieli odpowiedzieć na pytanie, w którym państwie chcą żyć. Przywódcy dwóch stronnictw, polskiego i niemieckiego, przygotowywali swoich wyborców do głosowania. Przyszedł czas decyzji. Ślązacy ruszyli do urn. Jednak plany podziału Śląska po plebiscycie nie zadowalały żadnej ze stron. Karstwa znów decydowały za nich. Ślązacy rozpoczynają trzecie powstanie. Wysadzenie mostów inicjuje walki. Grupa Wawelberga zaskakuje przeciwnika. Wstańcy sprawnie zajmują teren plemistytowy i blokują główne miasta. Rzeczpospolita wspiera walczących materialnie, a na pomoc im przybywa niemal 10 tysięcy ochotników z całej Polski: oficerowie, harcerzy, uczniowie gimnazjum. Po siedmiu dniach ciężkich walk strony godzą się na zawieszenie broni. Dla Niemców to czas na przygotowanie kontrofensywy. 20 maja. Walka rozpoczyna się na nowo. Niemiecka armia staje naprzeciw wojskom powstańczym. Kluczowa bitwa rozgrywa się Nierozstrzygnięty. Strony decydują się na zawieszenie broni. Ku ziemi Śląska zostają oficjalnie przyłączone do Polski. Sto lat temu Ślązacy swoją krwią i walką odpowiedzieli na pytanie, w którym państwie chcą żyć.